Co to jest budżet obywatelski?
Dzięki budżetowi obywatelskiemu mieszkańcy decydują o tym, na co przeznaczyć część budżetu miasta. Co roku mieszkańcy wymyślają i zgłaszają projekty, a następnie wybierają w głosowaniu te, które według nich powinny zostać zrealizowane. Głosując, mieszkańcy mają wpływ na to, jak zmieni się ich najbliższe otoczenie.
Czyli projekty zgłaszają mieszkańcy, a czego one dotyczą?
Tak, projekty zgłaszają mieszkańcy Warszawy. Dotyczą one różnych obszarów, między innymi przyrody, infrastruktury czy kultury. W poprzednich latach w ramach budżetu odbywały się koncerty plenerowe, zbudowano domki dla jeży, wykonano ścieżki rowerowe, postawiono książkomaty dla bibliotek. Ale to tylko kilka przykładów. Każdego roku w każdej dzielnicy realizowanych jest wiele ciekawych i różnorodnych projektów.
Czy wśród tegorocznych projektów są takie, które dotyczą bibliotek ochockich?
Tak, zgłoszonych zostało dwanaście takich projektów. Wśród nich między innymi zakup książek, spotkania z autorami czy zajęcia dla rodzin z dziećmi.